Witajcie, moi drodzy, w kolejnym pisarskim odcinku. Dzisiaj NaTapet weźmiemy sprawę dość ważną, choć niektórzy twierdzą, że nie jest ona im potrzebna, ponieważ pomysły same spadają im tak naprawdę do głowy. Niekiedy jednak te pomysły nie są po prostu wystarczające, aby napisać książkę. Jestem do tego naprawdę żywym przykładem. Tyle, ile pomysłów miałam na książkę, tyle, ile książek zaczęłam pisać, tyle, ile mam folderów wypełnionych tymi moimi wypocinami, że tak powiem, bo to nie było dobrze przemyślane w ogóle. No to jest ich naprawdę nieskończona ilość. No może bez przesady, ale jest ich wiele. Jest jeszcze grupka ludzi, która właśnie ma problem wpaść na ten jeden dobry pomysł, który właśnie pozwoliłby im pisać. Mają swego rodzaju blokadę, która trzyma ich przed pisaniem, jeżeli nie będą pewni tego pomysłu. Wydaje mi się więc, że ten odcinek jest zarówno dla początkujących pisarzy, jak i dla tych, którzy już coś piszą, ale na przykład mają problem wpaść na pomysł kolejnej książki. Może ten odcinek stać się inspiracją, może również stać się wskazówką. Mam nadzieję, że zarówno ja, jak i mój dzisiejszy gość, który zgodził się nagrać ze mną ten film, przekażemy Wam ciekawe i inspirujące porady. A teraz. Te książki są tutaj nieprzypadkowo, ponieważ z tych książek będę... No właśnie, właściwie może z jednej będę korzystać, ale te mi są przydatne do tego, żeby przedstawić Wam naszego dzisiejszego gościa. Aleksandra Polak, autorka dwóch książek. Są one wydane przez czwartą stronę. Pierwsza nosi tytuł Król Kier, natomiast druga Perłowa Dama. I ja w tym momencie zostawiam te książki, daję głos Aleksandrze, która co nieco powie o tym, jak wpadła na pomysł do Króla Kier. To jest bardzo intrygujące i pokazuje, że tak naprawdę pomysły możemy czerpać zewsząd.
Cześć kochani, tutaj Aleksandra Polak z kanału <laughs> Aleksandra Polak, który jest kanałem pisarsko-motywacyjno-inspirującym i dzisiaj właśnie powiem Wam kilka słów na zaproszenie Natalii właśnie o inspiracji. W tym przypadku o inspiracji na książki, jak to było w moim przypadku, skąd w ogóle można brać pomysły na książki, skąd czerpać tą inspirację i jak sobie poradzić z napisaniem książki właściwie od zera. Otóż po pierwsze uważam, że bardzo fajnie jest czerpać inspirację z codziennego życia, ze swojego otoczenia, z jakichś ludzi, którzy nas otaczają, z fajnych, pozytywnych rzeczy, które nam się przydarzają, może jakieś niesamowite, niespotykane historie, bo jak to mówią właśnie, życie tworzy najpiękniejsze scenariusze. To jest świetny sposób w przypadku obyczajówek, bo myśmy pisać o życiu, o jakichś fajnych historiach, które się wydarzają wokół nas i właśnie warto zerknąć, czasami warto zdjąć słuchawki z uszu na przykład na ulicy I posłuchać ludzi, co im się przydarza, co się dzieje, co zachodzi wokół nas, jak wygląda świat, jak to wszystko biegnie i zainspirować się właśnie tym, jak wygląda takie codzienne życie. Jeżeli chodzi o fantastykę, warto pójść o krok dalej, sięgnąć trochę głębiej i popuścić wodze wyobraźni. Nasze codzienne budynki mogą być jakimiś mistycznymi świątyniami, w których będą się działy fantastyczne przygody. Wszystko, co nas otacza, każda osoba może mieć jakieś supermoce, możemy naprawdę iść tutaj w nieskończoność i każdemu dodać jakieś niesamowite, fantastyczne elementy, które potem opiszemy na fikcyjnych charakterach w książce. Również nieocenionym źródłem inspiracji są inne książki. I to jest prawda, że im więcej się czyta, im więcej się przyswaja literatury, im więcej widzimy, jak ktoś inny rozwiązał jakąś fabularną zagadkę albo jak w ogóle wymyślił swój świat, swoją fabułę, to mamy więcej możliwości, jak samemu możemy to zrobić. Możemy wymyślić coś oryginalnego, ale w podobnej konwencji, po prostu zainspirować się, a nie kopiować. Zawsze z chęcią opowiadam historię, jak ja wpadłam na pomysł mojej debiutanckiej książki, czyli Króla Kier, i było to tak, że po prostu jechałam pociągiem. Od tego się wszystko zaczęło. Wiecie, jak to w pociągu mamy czas na dużo przemyśleń, po prostu czasami bezmyślnie patrzymy się w okno, a nasze myśli fruwają po całym świecie. I właśnie tak też było. Myślałam w ogóle o niebieskich migdałach i nagle w szybie, w odbiciu, na mojej twarzy zatańczył tak światło i cień. I ta twarz się tak podzieliła na pół i zaczęłam sobie myśleć, że właściwie wszystko jest tak podzielone na pół, że cały świat właściwie opiera się na przeciwieństwach i że to jest świetny, świetny konspekt na książkę. Właśnie w tym czerpię początki świat Króla Kier. Natomiast bohaterowie byli już poniekąd bardziej wytworem moich wyobraźni, jakimiś osobami, których charaktery się tworzyły w mojej głowie, ale również główni dwaj chłopacy w tej książce, Hadrian i Tristan, również są na takiej zasadzie przeciwieństw i to właśnie poszło o krok dalej, też zrobiłam to w bohaterów. Tego jak widzicie, inspirację można znaleźć naprawdę wszędzie. Co jest ważne, to żeby jak przyjdzie Wam jakiś pomysł do głowy, zawsze go zapisywać. Miałam wiele takich sytuacji, że pomyślałam coś super, potem tego nie zapisałam i przepadło na wieki. Dlatego koniecznie nawet zapiszcie to w notatce na telefonie, nawet w jakimś starym notesie, który będziecie nosić zawsze w plecaku. Naprawdę warto coś zapisać, nawet jeżeli potem okaże się nieprzydatne, ale jeżeli to będzie jakiś nasz pomysł życia i o nim zapomniemy, to by było słabo. I właśnie tak ja się inspiruję, staram się zwracać uwagę na wszystko, co mnie otacza, staram się bardzo aktywnie brać udział w całym moim otoczeniu i stąd czerpać pomysły na książki. Bardzo serdecznie pozdrawiam widzów na tym kanale i też zapraszam do mnie. Wpadnijcie, zobaczcie, co się tam dzieje i pozdrawiam Was wszystkich i ogromnie dziękuję za zaproszenie. To było dla mnie naprawdę super, że mogłam tu się pojawić i zawsze, zawsze po prostu uwielbiam, uwielbiam takie akcje i dziękuję bardzo, dziękuję Wam, że oglądacie i cóż, Oddaję Was w ręce Natalii.
Codzienność, tak. To jest chyba kluczowe słowo. Przy czytaniu większości poradników zawsze znajdowałam teksty: jeżeli jesteś początkującym pisarzem, najlepiej, żebyś osadził, osadziła akcję w miejscu, które znasz. Dajmy na to w mieście, w którym mieszkasz, bądź we wsi. No, zależy, gdzie kto mieszka. Oczywiście przekształciła je pod swoje wyobrażenie. Przekształcił, przekształciła. Och, jakie te formy są irytujące. Wiecie, o co mi chodzi. Będę się posługiwała męską, ok? Żeby mieć po prostu, nie musieć powtarzać. A więc tak, przekształcić miejsce, ale również i wykorzystać postaci. Czyli na przykład osoby, które spotykamy na co dzień. Czemu by one nie stały się bohaterami naszej książki? I mała anegdotka time, ponieważ do pierwszej mojej książki właśnie chyba tak postępowałam. Nie wiem, czy robiłam to świadomie, ale teraz sobie to uzmysłowiłam i teraz wpadło mi to do głowy. W ogóle nie miałam planu powiedzieć tej anegdotki, ale dobra, <laughs> wróćmy. Pierwszą książkę, którą miałam właśnie wysłać na konkurs do czwartej strony, której nie dokończyłam i która wciąż leży w folderze na kiedyś. <laughs> Pisałam jakby w mieście, które nazwałam Miasto Marzeń. Znaczy, ono miało swoją nazwę, ale już nie pamiętam. Pamiętam, że miałam bardzo, bardzo, bardzo duży problem z wymyśleniem nazwy do tego miasta. Ale było to Miasto Marzeń, ogólnie książka miała się nazywać Miasto Marzeń, nie wyszło. Był to oczywiście Kraków, z którym mam no po prostu styczność na co dzień, troszeczkę przekształcony Kraków właśnie pod aktorsko, wiecie, produkcyjny plan, <laughs> można tak to powiedzieć. Bohaterowie natomiast to były głównie, znaczy główna bohaterka nie była oparta chyba na żadnej postaci, którą znam, natomiast wszystkie poboczne to w większości inspirowałam się ze świata, na przykład moimi przyjaciółkami ze studiów, więc wiecie, to było naprawdę ogromny miszmasz. Wykorzystywałam imiona, które im się podobają, wykorzystywałam nazwy miejsc, klubów, pubów, które jakoś usłyszałam, które jakoś wiązałyśmy z dość ciekawym i śmiesznym tekstem. To było jedno wielkie po prostu życie codzienne, ale dobra, bo tak patrzę na czas i wiem, że muszę iść do brzegu. Chodzi mi o to, że z codzienności można czerpać również w inny sposób i ten sposób uświadomiła mi właśnie pani Katarzyna Bonda w książce Maszyna do pisania. Nie myślałam, że ta książka aż tak mi się przyda przy moim ogólnym pisaniu, bo naprawdę zmieniła moje życie pod względem wymyślania <laughs> pomysłów na książki. Jak widzicie, i już wielokrotnie ją pokazywałam, jest ona pozaznaczona naprawdę obszernie, ponieważ jest to jakby sama pani Kasia prowadzi swoją narrację w sposób niezwykle zaplanowany, a więc ta książka jest oczywiście dla osób, które lubią planować najpierw. Ja, że jestem dość dużą hybrydą pomiędzy planowaniem a pójściem na całość i brakiem zupełnego planu, to ta książka mi się przydaje, W pewnych momentach, jeżeli na przykład stoję. Natomiast na pewno jest bardzo, ale to bardzo pomocne, jeżeli chodzi o pomysły na książki. Poznałam tutaj metodę, którą nazwę metodą gazety. Dziwna nazwa, ale niezwykle ważna. Ta metoda polega na tym, że znajdujemy jakiś artykuł w gazecie. Najlepiej by było, gdybyśmy znaleźli trzy artykuły, które najbardziej nas zaintrygują. A więc mamy te trzy artykuły, wycinamy je z tej gazety i z tych trzech wybieramy jeden, który nam się najbardziej podoba. Po prostu chodzi o to, że z danego artykułu tworzycie swego rodzaju schemat fabularny. Wykorzystujecie go do dalszych działań. Co najzabawniejsze, ja właśnie wykorzystałam do tej nowej książki jeden z artykułów, który właściwie przedstawiał pierwszą scenę. No może nie pierwszą, drugą, trzecią scenę. Dzięki temu wycinkowi byłam w stanie po prostu zadać sobie mnóstwo, ale to mnóstwo pytań, które naprowadziły mnie na dalsze losy moich bohaterów. Więc tak, jeżeli chodzi właśnie o pomysły na książki, to to jest mój plan. Oczywiście można inspirację znaleźć wszędzie, w internecie, na Pinterestie, na YouTubie, oglądając jakieś filmy. Codzienność, codzienność i jeszcze raz codzienność. Natomiast jeżeli chcielibyście poćwiczyć tą moją metodę, którą Wam przedstawiłam przed chwilą, to zapraszam na pisarską grupę wsparcia. Link znajdziecie w opisie, gdzie znalazł się już jakiś czas temu właśnie post z zadaniem. Z zadaniem, w którym zrobiłam Wam zdjęcia dwóch artykułów. Jeden dotyczył Czarnobyla, drugi natomiast hodowli bydła. A jako że ja jestem osobą, która lubi po prostu sobie dawać duże wyzwania, to oczywiście sięgnęłam po ten artykuł o bydle i w komentarzu możecie znaleźć mój sposób odczytania tego artykułu, a co za tym idzie swego rodzaju nowy tok narracyjny na książkę, swego rodzaju schemat, który nawet dobrze się zapowiada. Jeżeli natomiast jesteście ciekawi i chcecie spróbować, to w opisie znajdziecie, no nie regulamin, ale chodzi mi po prostu o reguły, o to, co musicie wyciągnąć z tego artykułu. Najlepiej zwrócić uwagę na samą fabułę, jak mają się potoczyć losy. No i właśnie, głównego bohatera to też jest bardzo ważne, gdzie to ma się odbywać. No nie będę się rozgadywać, wszystko macie w opisie. Mam nadzieję, że zainspiruję Was tym, co tam zamieściłam. Wydaje mi się, że to tyle na dzisiaj. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję Aleksandrze Polak za to, że wystąpiła w moim filmie, za to, że się odważyła tak naprawdę, bo podzieliła się z nami swoimi technikami, swoimi metodami wpadnięcia na pomysł na książkę. Znacie już jej metody i moje. Mam nadzieję, że jakoś zbierzecie je w kupę i wyjdzie Wam to na dobre. Mam nadzieję, że zabierzecie się za pisanie, bo o to przede wszystkim chodzi. Życzę Wam dużo, dużo weny i zapraszam do następnego filmu. Cześć, cześć!